Są takie chwile w życiu, kiedy czujemy się na dnie, prawda? Ten cichy ból, który zdaje się nie mieć końca, uczucie, że świat się zawalił i że nikomu, nawet Bogu, na tym nie zależy. Jeśli kiedyś czułeś się tak, ta wiadomość poruszy twoją duszę w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Bo opowiem ci coś, co całkowicie zmieniło moje spojrzenie na życie i zmieni też twoje. Zostań ze mną do końca, bo zrozumiesz teraz powód tak wielu cichych cierpień, które nosisz w sobie i jak znaleźć siłę, by je przezwyciężyć. A jeśli ta wiadomość ma dla ciebie sens, polub film, zasubskrybuj kanał i udostępnij go komuś, kto potrzebuje tego usłyszeć dzisiaj. Cierpisz, a w ciszy twojego bólu rozbrzmiewa pytanie, czy Bóg o mnie zapomniał? Rozumiem to uczucie. Są dni, kiedy ciemność wydaje się tak gęsta, że jakiekolwiek światło wydaje się złudzeniem. Życie nas ściska, przeciwności mnożą się, a wiara kiedyś tak żywa zaczyna słabnąć. To jakbyśmy byli na jałowej pustyni, a na każdym kroku gorący piasek przypominał nam o palącym pragnieniu w środku. Ale co, jeśli powiem ci, że to uczucie opuszczenia jest być może jednym z największych złudzeń, jakie może stworzyć nasze serce? A co, jeśli ból, który odczuwasz teraz, jest w rzeczywistości zaproszeniem do głębszej więzi, do podróży transformacji, której nigdy byś się nie spodziewał? Pomyśl o historii Matuzalema. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Matuzalem jest tak sławny w Biblii? Człowiek, który żył dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć lat, niesie w sobie coś więcej niż tylko rekord długowieczności. Jego imię oznacza, kiedy on umrze, nadejdzie. Proroctwo, które spełniło się dokładnie, gdy nadszedł potop. Śmierć Matuzalema zaznaczyła początek największego boskiego sądu, jaki świat kiedykolwiek widział. Zbieg okoliczności? Biblia ujawnia, że nie. W świętej linii, która rozciągała się od Adama, każdy patriarcha reprezentował ważne ogniwo w boskim planie. Kiedy Adam miał sto trzydzieści lat, spłodził Seta, Bóg. Enoch miał sześćdziesiąt pięć lat, gdy spłodził syna, któremu dał prorocze imię Metuszelach. Imię Metuszelach w języku hebrajskim niosło ukryte znaczenie, niedostrzegalne dla nieuważnego oka. Gdy on umrze, nadejdzie. Co miało nadejść? Starożytni rozumieli, że imię to wskazywało na przyszły sąd. Enoch, który chodził tak blisko z Bogiem, otrzymał objawienie o czasach przyszłych i naznaczył swojego syna tym ostrzeżeniem dla ludzkości. Biblijna narracja opisuje, jak Enoch kontynuował swoją wędrówkę z Bogiem po narodzinach Metuszelacha, rodząc innych synów i córki, aż do ukończenia trzystu sześćdziesięciu pięciu lat życia. Wtedy wydarzyło się coś niezwykłego. Enoch chodził z Bogiem i już go nie było, ponieważ Bóg go wziął do siebie. Był jednym z dwóch jedynych mężczyzn w Biblii, którzy nie zaznali śmierci. Dni Metuszelacha ciągnęły się, podczas gdy pokolenia rodziły się i umierały. Jak donosi Księga Rodzaju, rozdział piąty, Metuszelach żył sto osiemdziesiąt siedem lat i spłodził Lamecha. Po spłodzeniu Lamecha żył jeszcze siedemset osiemdziesiąt dwa lata. W sumie dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć lat. Najdłuższe życie odnotowane w Piśmie Świętym.
Ta długowieczność nie była unikalna dla Metuszelacha. W czasach przedpotopowych ludzie żyli wieki. Adam osiągnął dziewięćset trzydzieści lat, Set dziewięćset dwanaście, Enos dziewięćset pięć, Kenan dziewięćset dziesięć. Środowisko Ziemi przed potopem prawdopodobnie zapewniało warunki sprzyjające niezwykle długiemu życiu, z możliwą powłoką pary wodnej chroniącą przed szkodliwym promieniowaniem, jak sugerują niektórzy uczeni w oparciu o opisy z Księgi Rodzaju. W tamtych czasach pory roku nie były tak wyraźnie określone, a większość ziemi cieszyła się łagodnym i wilgotnym klimatem. Życie ludzkie, zwierzęce i roślinne rozwijało się w warunkach bardzo różnych od tych, które znamy dzisiaj. To środowisko jednak zaczęło się drastycznie zmieniać. Podczas gdy Metuszelach się starzał, był świadkiem alarmującej przemiany. I ujrzał Pan, że wielka jest niegodziwość ludzi na ziemi i że wszelkie zamysły myśli ich serca są zawsze złe. Jak plaga, ludzie odrzucali drogi Boga. Księga Rodzaju opisuje, że synowie Boży, widząc, że córki człowiecze są piękne, brali sobie za żony te, które im się podobały. Uczeni spierają się, czy ci synowie Boży byli upadłymi aniołami, czy potomkami pobożnego rodu Seta, którzy zepsuli się, mieszając się z niegodziwym potomstwem Kaina. Biblia jasno stwierdza, że z tych związków narodzili się Nefilim, określani jako mężowie potężni, sławni. Ziemia stała się miejscem, gdzie zło rozwijało się jawnie, przemoc panowała. Myśli ludzkie były stale zwrócone ku złu. Biblia opisuje, że serce Boga zasmuciło się na widok tego, czym stało się jego stworzenie. I rzekł Pan, duch mój nie będzie na wieki walczył w człowieku. I żałował Pan, że stworzył człowieka na ziemi i zasmuciło go to w sercu. Ten werset z Księgi Rodzaju, rozdziału szóstej, ukazuje głęboki boski smutek wobec ludzkiej deprawacji. Boska skrucha nie oznacza, że Bóg popełnił błąd, ale wyraża jego ból wobec ludzkich wyborów, które zdeprawowały jego stworzenie. Biblia opisuje boską decyzję. Rzekł Pan, zgładzę człowieka, którego stworzyłem z powierzchni ziemi i ludzi, i zwierzęta, i płazy, i ptaki niebieskie, bo żałuję, że ich stworzyłem. Tymczasem Metuzalem kontynuował swą stuletną wędrówkę. Człowiek o proroczym imieniu, wskazującym na nadchodzący sąd, był świadkiem upadku moralnego, który uzasadniał ten sąd. Jego dni się przedłużały, ale każdy mijający dzień przybliżał świat do bezprecedensowej katastrofy. Pośród powszechnej deprawacji jeden człowiek znalazł łaskę w oczach Pana. Noe, wnuk Metuzalema. Biblia opisuje go jako człowieka sprawiedliwego i bez skazy pośród swego pokolenia. Noe chodził z Bogiem. Noe był synem Lamecha, syna Metuzalema. Pocieszy ich od naszych prac i trudu naszych rąk z powodu ziemi, którą przeklął Pan. Imię Noe oznacza pokój lub ulgę, ukazując nadzieję, że poprzez niego nadejdzie jakaś forma pocieszenia dla ludzkości. Podczas gdy zło rosło wokół, trzy pokolenia tej rodziny pozostały wierne. Matuzalem, patriarcha, Lamech, jego syn i Noe, jego wnuk. Każdy z nich znaczący w boskim planie, każdy z imieniem niosącym prorocką wiadomość dla tych burzliwych czasów. Bóg przemówił do Noego, objawiając swoje plany.
Postanowiłem zgładzić wszelkie ciało, gdyż ziemia napełniła się przemocą ludzi. Oto zgładzę ich wraz z ziemią. Następnie nadeszło polecenie: zrób sobie arkę z drewna goferowego. Biblia szczegółowo opisuje dokładne specyfikacje statku. trzysta łokci długości, pięćdziesiąt szerokości i trzydzieści wysokości. Zakładając, że łokieć odpowiada w przybliżeniu czterdzieści pięć centymetrów, arka mierzyłaby około sto trzydzieści pięć metrów długości, dwadzieścia dwa i pół metrów szerokości i trzynaście i pół metrów wysokości. Proporcje porównywalne do nowoczesnych statków, idealnie odpowiednie do stabilności na wzburzonych wodach. Bóg poinstruował Noego, aby zrobił przegrody w arce, pokrył ją asfaltem wewnątrz i na zewnątrz. Zbudował drzwi z boku i trzy piętra. Ten statek nie był przeznaczony do żeglugi, ale do unoszenia się na wodzie, nie do dotarcia do celu, ale do zachowania życia podczas zbliżającej się katastrofy. Tymczasem Matuzalem, już w bardzo podeszłym wieku, obserwował, jak jego wnuk podejmuje się tego niezwykłego projektu. Człowiek, którego imię prorokowało potop, był świadkiem przygotowań do tego samego wydarzenia. Bóg zawarł przymierze z Noem. Ale z tobą ustanowię przymierze moje. Wejdziesz do arki ty i synowie twoi, i żona twoja, i żony synów twoich. Rodzina Noego miała zostać zachowana, aby ponownie zasiedlić ziemię po sądzie. Gatunków, zwierząt czystych i ptaków winien zabrać siedem par, aby zapewnić ich przetrwanie i dostępność do późniejszych ofiar. Powinien również zgromadzić wystarczającą ilość pożywienia, aby wyżywić wszystkich przez okres potopu. Metuzalem, patriarcha rodziny, prawdopodobnie uważnie nadzorował te przygotowania. Jego syn Lamech zmarł pięć lat wcześniej, jak odnotowano w Księdze Rodzaju. Lamech zmarł w wieku siedemset sześćdziesięciu siedmiu lat, nie dożywając ani potopu, ani ukończenia arki. Projekt arki trwał dziesięciolecia. Według uczonych na podstawie relacji biblijnych Noe prawdopodobnie spędził od siedemdziesięciu pięciu do stu lat na budowie arki, fizycznego i widocznego świadectwa nadchodzącego sądu. Podczas budowy arki Noe nie pozostawał w milczeniu. W drugiym liście Piotra, rozdział drugi, werset piąty, Noe jest nazwany głosicielem sprawiedliwości. Przez długie lata budowy ostrzegał swoich współczesnych przed nadchodzącym sądem. Codziennie wbijając gwoździe i tnąc drewno do gigantycznego statku na suchej ziemi, Noe głosił przesłanie powierzone mu przez Boga. Wyobraźmy sobie scenę. Człowiek budujący ogromny statek tam, gdzie nie ma wody, mówiący o katastrofie, której nikt nie może sobie wyobrazić, w świecie, który nigdy nie doświadczył deszczu. Reakcja prawdopodobnie była szyderstwem i wyśmiewaniem. W społeczeństwie, w którym dominowała złość i przemoc, przesłanie skruchy Noego padało na glebę jałową. Ludzie kontynuowali swoje normalne życie, jedząc i pijąc, żeniąc się i wydając za mąż, jak później opisał Jezus w Ewangelii Mateusza dwudziestego czwartego.
Metuzalem w swoich ostatnich latach z pewnością wspierał pracę swojego wnuka. Patriarcha, którego imię zapowiadało potop, był świadkiem przygotowań do tego wydarzenia, gdy jego własne życie zbliżało się do końca. Rok dziewięćset dziesiąty życia Metuzalema byłby jego ostatnim. Zgodnie z obliczeniami opartymi na genealogiach biblijnych, rok ten zbiegł się dokładnie z rokiem potopu. Kiedy umrze, nadejdzie, miało się wkrótce spełnić. Biblia nie podaje szczegółów okoliczności śmierci Matuzalema. Czy zmarł na kilka dni przed rozpoczęciem potopu, czy też został pochłonięty przez same wody? Tekst święty milczy na ten temat, ale biblijna chronologia jasno wskazuje, że rok jego śmierci był tym samym rokiem, w którym nastąpił potop. Wiemy na pewno, że Matuzalem nie wszedł do arki. Weszło tylko osiem osób. Noe, jego żona, jego trzej synowie, Sem, Ham i Jafet oraz ich żony. Najstarszy patriarcha w historii ludzkości, który żył prawie tysiąc lat, dochodził końca swoich dni dokładnie w chwili, gdy świat, który znał, miał zostać zniszczony. Śmierć Matuzalema oznaczała koniec ery. Ery przedpotopowej, ze swoimi unikalnymi cechami ekstremalnej długowieczności i warunków środowiskowych różniących się od obecnych. Z jego odejściem ostatni żywy łącznik ze światem pierwotnie stworzonym przez Boga został przerwany. I rzekł Pan do Noego: wejdź do arki ty i cały twój dom, albowiem poznałem, żeś jest sprawiedliwy przede mną pośród tego pokolenia. Tymi słowami zapisanymi w Księdze Rodzaju, rozdział siódmy, rozpoczęła się ostatnia niedziela przed potopem. Bóg udzielił ostatniego okresu łaski, bo po siedmiu dniach sprowadzę deszcz na ziemię przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy i z powierzchni ziemi wytępnię wszelkie istoty, które uczyniłem. Te siedem dni mogło być okresem żałoby po śmierci Matuzalema, jak sugerują niektórzy uczeni, chociaż Biblia tego wyraźnie nie stwierdza. W tym tygodniu miała miejsce niezwykła procesja zwierząt. W sposób nadprzyrodzony, pchnięte boskim instynktem, zwierzęta przychodziły parami do arki. Noe nie musiał ich polować ani łapać. Przyszły dobrowolnie po dwa, samiec i samica, tak jak Bóg nakazał Noe. W ostatnim dniu, gdy wszystkie zwierzęta i zapasy były na pokładzie, Noe i jego rodzina weszli do arki. Drzwi arki. To nie Noe je zasklepił, lecz sam Bóg, symbolizując, że decyzja o tym, kto zostanie zbawiony, a kto poniesie karę, spoczywała w boskich rękach. W sześćsetnym roku życia Noego, siedemnastego dnia drugiego miesiąca, tego dnia rozpętały się wszystkie źródła wielkiego otchłani i otworzyły się upusty niebieskie. Tymi słowami Księga Rodzaju opisuje początek potopu. Tekst biblijny wspomina dwa źródła wody, źródła wielkiego otchłani i upusty niebieskie. Ten opis sugeruje nie tylko intensywne deszcze, ale masową katastrofę geologiczną obejmującą również wody podziemne. Wielu uczonych uważa, że potop wiązał się ze znaczącymi zmianami tektonicznymi, z możliwym podniesieniem się dna oceanicznego i zapadnięciem się części kontynentów. Przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy woda padała nieprzerwanie. Deszcz, być może zjawisko dotąd nieznane, przemienił się w narzędzie sądu.
Jeśli rzeczywiście istniała pokrywa pary wodnej nad atmosferą, jak sugerują niektórzy uczeni w oparciu o Księgę Rodzaju, rozdział pierwszy, to ta pokrywa całkowicie zawaliła się podczas potopu. Znajomy krajobraz zniknął pod wzbierającymi wodami. Miasta, pola, lasy, wszystko zostało zatopione. Cywilizacja przedpotopowa z jej osiągnięciami i zepsuciem została całkowicie starta z powierzchni ziemi. I wody panowały nad ziemią sto pięćdziesiąt dni. Biblia opisuje, jak wody wzrosły do punktu, w którym pokryły najwyższe góry pod niebem. Wody podniosły się na piętnaście łokci, około siedmiu metrów ponad najwyższe szczyty górskie, gwarantując, że nie pozostało żadne schronienie na lądzie. Arka unosiła się na powierzchni wód, niosąc jedynych ocalałych ze skazanego na zagładę świata. W jej wnętrzu osiem osób i tysiące zwierząt stanowiły przyszłość życia na ziemi. Okręt, zbudowany zgodnie z boskimi specyfikacjami, wytrzymał ekstremalne warunki, chroniąc swoich mieszkańców. Zniszczono wszystkie istoty, jakie znajdowały się na powierzchni ziemi, od człowieka po zwierzęta, gady i ptaki niebieskie. Wszystkie zostały wytępione z ziemi. Przeżyły jedynie organizmy wodne i te, które znajdowały się w arce. Zniszczenie było całkowite i globalne, nie lokalne, jak sugerują niektórzy. Biblijny język jest jasny i powtarzalny, podkreślając uniwersalny charakter potopu, używając takich wyrażeń jak całe ciało, cała powierzchnia ziemi i pod całym niebem. Po stu pięćdziesięciu dniach panowania wód Bóg wspomniał o Noem i wszystkich zwierzętach dzikich i wszystkich zwierzętach domowych, które były z nim w arce. To boskie wspomnienie nie sugeruje, że Bóg zapomniał, ale wskazuje na moment, w którym postanowił działać na korzyść mieszkańców arki. Bóg sprawił, że wiatr zawiał nad ziemią, a wody zaczęły opadać. Źródła otchłani i upusty niebieskie zostały zamknięte, a deszcz ustał. Stopniowo wody zaczęły się cofać. Siedemnastego dnia siódmego miesiąca, dokładnie pięć miesięcy po rozpoczęciu potopu, arka spoczęła na górach Ararat, regionie górzystym w dzisiejszej Turcji. To niekoniecznie był koniec podróży, ponieważ wody nadal opadały, a szczyty gór stały się widoczne dopiero ponad dwa miesiące później, pierwszego dnia dziesiątego miesiąca. W tym okresie oczekiwania Noe i jego rodzina pozostali w arce, cierpliwie czekając na wyschnięcie ziemi. Byli świadkami całkowitego zniszczenia świata, który znali, i teraz oczekiwali narodzin nowego świata. Czterdzieści dni po tym, jak szczyty gór stały się widoczne, Noe otworzył okno arki i wysłał kruka, aby sprawdził warunki. Kruk wylatywał i wracał, prawdopodobnie znajdując miejsca do lądowania na odsłoniętych szczytach, ale nie wracając ostatecznie do arki. Następnie Noe wysłał gołębicę, ale ta nie znalazła miejsca, gdzie mogłaby postawić stopę i wróciła, połusować. Siedem dni później Noe ponownie wypuścił gołębicę. Tym razem wróciła wieczorem, niosąc w dziobie świeżo zerwany liść oliwny. Był to znak, że wegetacja zaczynała się odradzać i że wody znacznie opadły. Po kolejnych siedmiu dniach Noe wypuścił gołębicę po raz trzeci, a ona już nie powróciła, co wyraźnie wskazywało, że znalazła odpowiednie warunki do osiedlenia się poza arką.
Ziemia stawała się ponownie nadająca się do zamieszkania. Te proste wydarzenia, lot kruka i trzy podróże gołębicy, przekazały kluczowe informacje mieszkańcom Arki. Za pośrednictwem tych skrzydlatych posłańców Noe zdobył wiedzę o świecie zewnętrznym, nie narażając się na niebezpieczeństwo. W roku sześćsetnym pierwszym, w pierwszym miesiącu, pierwszego dnia miesiąca, wysychały wody z powierzchni ziemi. Noe usunął pokrycie arki i zobaczył, że powierzchnia ziemi była sucha. Jednak nadal nie wyszedł. Noe cierpliwie czekał na boski rozkaz opuszczenia arki. Dwudziestego siódmego dnia drugiego miesiąca, dokładnie rok i dziesięć dni po rozpoczęciu potopu, Bóg wreszcie rozkazał: wyjdź z arki ty i twoja żona, twoi synowie i żony twoich synów. Posłusznie Noe, jego rodzina i wszystkie zwierzęta wyszli z arki. Wyobraźcie sobie tę scenę. Stworzenia wszelkiego rodzaju wyłaniające się ze statku, który był ich schronieniem przez ponad rok, stąpające po przeobrażonym świecie, innym niż ten, który znali wcześniej. Ziemia była czysta, ale pusta. Wegetacja zaczynała się odradzać. Warunki atmosferyczne uległy zmianie. Świat pozatopkowy różniłby się pod wieloma względami od świata przedpotopowego, który znał Matuzalem i poprzednie pokolenia. Pierwsza czynność Noego po postawieniu stopy na odnowionej ziemi była znacząca. Noe zbudował ołtarz Panu i wziąwszy z czystych zwierząt i ptaków, złożył ofiarę całopalną na ołtarzu. Jego pierwszym impulsem było oddanie czci i podziękowanie. Nie będę już przeklinał ziemi z powodu człowieka, bo złe są zamysły serca ludzkiego od młodości jego. Ani nie będę już zabijał wszelkiego stworzenia, jak to uczyniłem. Bóg ustanowił więc swoją obietnicę. Dopóki ziemia trwa, nie ustanie sianie i żniwo, zimno i gorąco, lato i zima, dzień i noc. Pory roku, być może bardziej wyraźne po potopie niż przedtem, zostały zagwarantowane jako ciągły standard. Bóg pobłogosławił Noego i jego synów, nakazując im: bądźcie płodni, rozmnażajcie się i napełniajcie ziemię. Był to nowy początek dla ludzkości, druga szansa. Tym razem Bóg ustanowił nowe wytyczne, w tym zezwolenie na spożywanie mięsa zwierząt i wprowadzenie kary śmierci za zabójstwo. Jako widoczny znak swojego przymierza Bóg umieścił tęczę na chmurach. Łuk mój kładę na obłokach. Będzie on znakiem przymierza między mną a ziemią. To zjawisko naturalne, być może nowe w świecie po potopie ze zmienionymi warunkami atmosferycznymi, stało się symbolem boskiej obietnicy, że nigdy więcej nie zniszczy całego ciała przez potop. Tęcza pozostaje do dziś przypomnieniem tego przymierza, symbolem nadziei po burzy i wizualnym połączeniem między niebem a ziemią. Chociaż Matuzalem nie przeżył potopu, jego dziedzictwo trwało poprzez jego wnuka Noego i jego potomków. Rodowód, który pomógł zachować, rodowód wiary, przetrwał największą katastrofę w historii ludzkości. Imię Matuzalema z jego wbudowaną przepowiednią spełniło się dokładnie tak, jak zostało przepowiedziane. Kiedy umarł, nadszedł potop.
Ta precyzja chronologiczna ukazuje boską kontrolę nad czasami i epokami. Nadzwyczajnie długie życie Matuzalema służyło wielu celom w boskim planie. Za jego pośrednictwem znajomość Boga była zachowywana przez pokolenia. Jego życie stanowiło pomost czasowy między Adamem a potopem biblijnych. Kiedy Metuszelach się urodził, Adam wciąż żył i miał około osiemset sześćdziesiąt dziewięć lat. Teoretycznie Metuszelach mógł usłyszeć bezpośrednio od Adama relację o raju Edenie, stworzeniu i grzechu pierworodnym. Ta bezpośrednia ustna transmisja wiedzy stanowi jeden z najbardziej fascynujących aspektów świata przedpotopowego. Świat, który wyłonił się z wód potopu, był radykalnie inny od tego, który znał Metuszelach. Oczekiwana długość życia człowieka zaczęła znacząco spadać. Jeśli wcześniej ludzie regularnie żyli ponad dziewięćset lat, po potopie długowieczność stopniowo malała. Noe żył trzysta pięćdziesiąt lat po potopie, w sumie dziewięćset pięćdziesiąt lat. Jego syn Sem żył sześćset lat. W kolejnych pokoleniach oczekiwana długość życia nadal spadała. Arpekszad żył czterysta trzydzieści osiem lat, Sala czterysta trzydzieści trzy, Heber czterysta sześćdziesiąt cztery. Około czasów Abrahama, kilka pokoleń później, oczekiwana długość życia spadła już do około stu siedemdziesięciu dwustu lat i nadal malała, aż zbliżyła się do standardów, które znamy dzisiaj. Wielu uczonych przypisuje ten spadek długowieczności zmianom środowiskowym spowodowanym przez potop, zmianom w składzie atmosfery, wzrostowi promieniowania słonecznego z powodu utraty możliwego wodnego baldachimu, zmianom w diecie, między innymi czynnikom. Biblia nie precyzuje przyczyn, ale wyraźnie rejestruje tę tendencję spadkową. Oprócz długowieczności zmieniły się również inne aspekty świata. Pory roku stały się bardziej wyraźne, dieta człowieka uległa zmianie wraz z boską zgodą na spożywanie mięsa. Nowe przymierza i prawa zostały ustanowione, aby rządzić ludzkością po potopie. Od trzech synów Noego, Sema, Chama i Jafeta, cała ziemia została zaludniona. Od tych rozprzestrzenił się lud po całej ziemi, deklaruje Księga Rodzaju, rozdział dziewiąty. Każda gałąź współczesnej ludzkości może prześledzić swoje pochodzenie do jednego z tych trzech mężczyzn, którzy wraz ze swoimi żonami nosili całą ludzką różnorodność genetyczną zachowaną dzięki potopie. Trzech synów Noego rozprzestrzeniło się i utworzyło różne ludy znane w starożytnym świecie. Od Jafeta pochodziły ludy zamieszkujące głównie regiony północne i zachodnie, od Chama, mieszkańcy południa, w tym Egipt i Kanaanu, a od Sema semickie ludy wschodu, w tym Hebrajczycy. Ta nowa cywilizacja ludzka rozwijała się i rozprzestrzeniała, ale wkrótce pojawiły się nowe problemy. Serce ludzkie nie zostało radykalnie zmienione przez potop, jak zauważył Bóg. Zły jest zamysł serca ludzkiego od młodości jego. W Księdze Rodzaju jedenaście widzimy, jak ludzkość jednoczy się, aby zbudować wieżę Babel, akt buntu przeciwko boskiemu nakazowi rozprzestrzenienia się po ziemi. Bóg interweniował, myląc języki i zmuszając do rozproszenia ludów. Pomimo tego nowego buntu, Bóg nie zesłał kolejnego potopu. Wierny swemu przymierzu z Noem, użył innych środków, aby poradzić sobie z ludzką nieposłuszeństwem.
Obietnica symbolizowana przez tęczę pozostała nienaruszona. Historia Matuzalema, Noego i potopu wykracza poza swój historyczny kontekst, aby przekazywać ponadczasowe przesłanie. Po pierwsze, pokazuje boską suwerenność nad historią ludzkości. Prorocze imię Matuzalema i jego dokładne spełnienie ujawniają, że czasy są w rękach Boga. Po drugie, narracja ilustruje zarówno boski sąd, jak i łaskę. Potop reprezentuje sąd nad ludzką niegodziwością, podczas gdy arka symbolizuje zbawczą łaskę oferowaną tym, którzy odpowiadają wiarą. Po trzecie, oferuje potężny przykład wytrwałej wiary. Noe budował arkę przez dziesięciolecia, ufając boskiemu słowu o bezprecedensowych wydarzeniach. List do Hebrajczyków, rozdział jedenasty, włącza go do sali wiary. Wiara sprawiła, że Noe, napomniany przez Boga o rzeczach jeszcze niewidzianych, z pobożnego lęku zbudował arkę dla zbawienia swego domu. Apostoł Piotr używa potopu jako symbolu chrztu i zbawienia w Chrystusie. Bóg cierpliwie czekał w dniach Noego, gdy przygotowywano arkę, w której niewielu, to jest osiem dusz, zostało zbawionych przez wodę. To też, jak prawdziwa postać, teraz was zbawia chrzest. Jezus odniósł się do czasów Noego jako do wydarzenia równoległego do swego drugiego przyjścia. Bo jak było za dni Noego, tak będzie i przyjście Syna Człowieczego. Nagle nastąpi zagłada i rozdzielenie między zbawionymi a zgubionymi. Historia Matuzalema i potopu pozostaje aktualna, ostrzegając nas o rzeczywistości sądu Bożego i potrzebie odpowiedzi wiary na oferowaną przez Boga łaskę zbawienia. Pamięć o wielkim potopie nie ograniczała się jedynie do ludu hebrajskiego. Co zaskakujące, ponad dwieście różnych kultur na całym świecie zachowało relacje o wielkiej powodzi, która zniszczyła starożytną cywilizację. Od Sumerów po Majów, od Hindusów po rdzennych Amerykanów. Historie o niszczycielskim potopie przenikają tradycje ustne i pisane ludów pozbawionych jakiegokolwiek widocznego kontaktu między sobą. Epos o Gilgameszu, jedno z najstarszych znanych dzieł literackich, zawiera opis Utnapisztima, który przeżył wielki potop, budując statek zgodnie z boskimi instrukcjami. W mitologii greckiej Zeus zsyła potop, aby zniszczyć ludzkość, a Deukalion i Pyra są jedynymi ocalałymi. Chińczycy opowiadają historię Gan i jego syna Yu, którzy opanowali wody wielkiej powodzi. Chociaż te relacje różnią się szczegółami, ich podstawowe podobieństwa sugerują wspólne źródło. Prawdziwą katastrofę, która głęboko wpłynęła na pierwotną ludzkość. Uniwersalność tych narracji stanowi potężne, pozabiblijne świadectwo potwierdzające relacje z Księgi Rodzaju. Ludzie, którzy rozproszyli się po zamieszaniu w Babel, zabrali ze sobą wspomnienie potopu, dostosowując je do własnych kultur i tradycji, ale zachowując istotne elementy historii. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów biblijnej chronologii jest łańcuch naocznych świadków, którzy mogli przekazywać historię stworzenia aż do czasów potopu. Przedpotopowi zauważamy, że tylko nieliczni utworzyli nieprzerwaną linię przekazu ustnego. Adam żył dziewięćset trzydzieści lat, nakładając się z Matuzalemem nawet na dwieście czterdzieści trzy lata.
Matuzalem z kolei nakładał się z Noem na sześćset lat. Teoretycznie Noe mógł słyszeć relacje o raju Eden bezpośrednio od kogoś, kto rozmawiał z Adamem. To nakładanie się pokoleń umożliwiło niezwykle bezpośredni przekaz wiedzy o początkach ludzkości. Nie było potrzeby polegać na starożytnych dokumentach czy tradycjach wypaczonych przez czas. Historia stworzenia mogła być przekazana z zaledwie jednym pośrednikiem między Adamem a Noem. Niezwykle długie życie Matuzalema służyło jako kluczowe ogniwo w tym łańcuchu przekazu ustnego. Reprezentował on żywe połączenie między pierwotnym światem stworzonym przez Boga, a światem przeobrażonym przez potop. Jego śmierć, zbiegająca się z początkiem potopu, symbolicznie zaznaczyła koniec tej ery bezpośredniego połączenia z początkami. Arka zbudowana przez Noego nie była tylko statkiem fizycznym, ale stała się potężnym symbolem teologicznym, który rezonuje w całym Piśmie Świętym. W Nowym Testamencie Arka jest przedstawiona jako typ lub prefiguracja zbawienia oferowanego w Chrystusie. W pierwszej księdze Piotra, rozdział trzeci, apostoł ustanawia wyraźne podobieństwo. Bo i to jest obraz chrztu, który teraz was zbawia, nie jako zmycie z ciała nieczystości, ale jako prośba do Boga o dobre sumienie przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Podobnie jak Arka oferowała ochronę przed wodami boskiego sądu, Chrystus oferuje ochronę przed sądem przyszłym. Podobnie jak tylko ci, którzy weszli do Arki, zostali ocaleni, tylko ci, którzy są w Chrystusie, będą zbawieni. Drzwi Arki, zamknięte przez samego Boga, symbolizują wyłączność zbawienia. Istnieje tylko jedna droga do bezpieczeństwa. Często jest to droga mniejszości. Jezus później powtórzył tę zasadę, stwierdzając, że szeroka jest brama i przestronna droga, która wiedzie na zgubienie, i wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą, a ciasna jest brama i trudna droga, która wiedzie do życia, i niewielu jest takich, którzy ją znajdują. Historia Matuzalema przypomina nam, że nawet pośród chaosu i upadku Bóg sprawuje kontrolę, a czas i wydarzenia są w Jego rękach. On się o tobie nie zapomniał, ani na sekundę. Ból, który odczuwasz, może być zaproszeniem do spojrzenia poza to, co widzialne, do zaufania planowi, który wykracza poza twoje obecne zrozumienie. Historia Matuzalema jest świadectwem boskiej cierpliwości, która czekała dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć lat, zanim działała. Podobnie jak Bóg czekał na Noego i jego rodzinę, tak czeka na ciebie. On cię nie opuścił. On coś przygotowuje. A to oczekiwanie, choć bolesne, jest czasem budowania, wzmacniania twojej wiary. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce i dała ci nowe spojrzenie na ból, który odczuwasz, napisz w komentarzu poniżej, czy ta wiadomość przemówiła do ciebie. Powiedz mi, co cię najbardziej poruszyło. Podziel się tym z kimś, kto potrzebuje tego słowa dziś, ponieważ to może być światło, które oświetli drogę komuś, kto jest w ciemności. I oczywiście zasubskrybuj kanał. Tutaj twoja dusza zawsze znajdzie schronienie i słowo nadziei. Razem będziemy kontynuować eksplorację głębin wiary i odkrywanie, że nawet w największych burzach Bóg jest z nami.